Drodzy siostry i bracia, święta Bożego Narodzenia to doskonała okazja do tego, abyśmy spotykali się i przekazali sobie życzenia. Chciałbym i ja przekazać jak najserdeczniejsze życzenia. Wiemy, że w tych świętach odnajdujemy bardzo potrzebne nam i bardzo głębokie treści, mówiące o tym, jak to Pan Bóg chce być blisko nas, staje się człowiekiem, chce wejść w nasze życie i rozumieć nas jak najbardziej jest to możliwe, ale także siebie dać poznać, zbudować relacje, te najważniejsze relacje, jakie możemy zbudować tutaj na tym świecie między Nim i między bliskimi. Składamy sobie życzenia, które idą właśnie w tym kierunku. Chcemy życzyć sobie bliskości i odbudowywać także te relacje bliskości, które tak bardzo często narażamy poprzez nasze czy nieodpowiednie słowo, czy zachowanie. Wtedy, kiedy spotykamy się razem w tej atmosferze świąt, mamy doskonałą okazję, aby te relacje były naprawiane i tego chciałbym życzyć, żeby te święta były taką wykorzystaną przez nas okolicznością do tego, by odbudować te najbardziej potrzebne nam relacje między Panem Bogiem, ale także i między sobą. Wesołych, pogodnych, radosnych i błogosławionych świąt Bożego Narodzenia.